Papierze to nie gramy.
Tak było.
To dobra, to nagramy, zobaczymy, jak nam pójdzie, nie? Bo ten... Albo wygląda.
Dawaj streama odpalaj.
Jak co?
Oznacz streama odpalaj na YouTubie. Oznacz tam gdzieś, że gram dwóch.
Dobra.
Zrobimy takie widowisko, że wow. Będziesz pisał, będę stawiał killera.
Padłem, nie?
No nie?
To poszło jakby co.
Dobra, okej, ogarnijcie się teraz. Teraz spokojnie.
O, fajne miejsce.
Witajcie w strefie DMZ. Zwiad terenu, zbieranie łupów i danych wywiadu naprowadzi was na nowe misje i cele. Spodziewajcie się oporu ze strony miejscowych sił i innych operatorów.
Samochód oznaczony.
Oskar się śmieje na czacie. Stawiam killera.
Dostrzeżono ciężko opancerzonego wroga ze skrzynią z bronią.
Ty, może własną wódkę albo piwo.
Oznaczono na waszej mapie taktycznej. Macie zgodę na likwidację, jeśli chcecie.
Stawiam killera. Postaw killera.
Zagrożenie jest niskie w tym sektorze.
To ja od razu włączam te BSP.
Okej. Rzucam plejty.
Mamy tu skrzynię z pancerzem.
Tu dowodzenie Ultra 1, BSP na miejscu. Ultra 1 ostrożnie, w pobliżu znajduje się oddział wrogich operatorów.
Idą, idą. A ja z kuszą.
Ultra 1, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Cel oznaczony! Wzywam wsparcie ogniowe!
Wykrywamy wzmożoną aktywność w sektorze.
Pablito, elektrownia.
Ostrożnie. Ultra 1, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem. Ultra 1, ostrożnie. Widzimy oddział niedaleko twojej pozycji.
Jak on mnie przez te skrzynki ściągnął? Ciekawe.
No gdzie jest to? Z mojej perspektywy.
Aha. Okej.
Rzucam amunicję, tutaj! Trafili mnie!
Gdzie on jest?
Mamy tu wyposażenie ofensywne.
Wykrywamy wrogich operatorów blisko twojej pozycji.
Uzbrajam minę!
Panowie, elektrownia. Elektrownia.
A jak elektrownia, no tak, no. To koło BSP jeszcze latają.
Jestem pod ostrzałem!
Ze snajper.
A tu jest.
Jestem pod ostrzałem!
Ale już mi to
Ultra 1, ostrożnie. W pobliżu twojej pozycji są operatorzy. Ultra 1, sojusznik padł.
Ej, na mnie jest tu koleś.
Jesteście pod ostrzałem. Nasz BSP w powietrzu.
O kurde.
Ultra 1, ostrożnie. Widzimy oddział niedaleko twojej pozycji.
Rzucam granat!
Masz, Pablito. Trzymaj.
Z bazuki mnie walną.
Rzucam granat!
Nie ruszaj się, nie wychylaj się.
Ultra 1, ostrożnie. BSP wraca do bazy.
Oni odpalam BSP.
Ultra 1, uwaga, wrogi BSP w okolicy.
Spoko. Mamy duchy. Poczekaj, nie chowaj się, nie wychylaj się chwilę.
Jestem pod ostrzałem!
Biega przy BSP.
Killer, gdzie ty jesteś? Tu. Chodź tu, killer.
Sojusznicza skrzynia z amunicją oznaczona.
Ojejku, nie tak.
Daj może.
Mam nawet duży plecak. Właśnie. A to dla Malaja mam. Dla ciebie mam maskę tlenową.
Mam tu maskę przeciwgazową.
Patrzą się, z twierdzy wyszli. Jadą amfibią. Może inny team? Tego postawili.
O kurde. Ale się dzieje.
Chodź do mnie, Pablito. Na tym bloku są gracze.
U mnie jest.
Kurwa no, nie rozdzielajmy się, już idę, już wracam, już wracam. Zejdź na dół.
Na mnie jest trzech. Trzech z bombami.
Taki chujek.
هاتم لە خوارەوە. وە تۆی خۆ. کەواتە تخوا بێڵە با یەک دوو پێ هەڵگرم.
بڕۆین بۆی.
نا. ئەوانیش دوانە دانەیەکیانە لەوێ. ئاوەتە.
دەبی ئەکبەرە لەو کوێ سەڵتم پێ نییە حەمە. دێتێ سنایپەرە دابەزە لێوە دابەزە.
تۆ بۆ داون بووی.
سنایپەر بوو. پلێتەکەشم پڕ بوو. زۆر بە
ئیلا بێ فنشی کەم.
کردە؟
دانەیەکەم فنش کرد بە سنایپەرەکە.
Ultra 1. Nadciągają wrogie posiłki. W sektorze rośnie aktywność wroga. Miejcie oczy szeroko otwarte.
کوا؟
Uwaga, w waszą stronę leci śmigłowiec szturmowy wroga.
لێرە هەر خەڵکی لێرەمەوە. جارێکی دانم کرد.
ئێستا فریا نەکەوتن سێڵفدان و
وەرە.
Ultra 1, tu dowodzenie, wrogi BSP aktywny.
Będzie przerąbane dwie ekipy.
Cicho, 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 cicho. Muszę słuchać. To będzie przerąbane. Tam byli, w tamtym rejonie.
Ruszam tutaj!
Ta taktyka zajebista.
Masz normalną broń. Już widzę, pamiętaj.
Kontakt!
Ładnie.
רגע. תרים, תרים. לא. מה אתה עושה?
Kurwa mać.
Ultra 1, nadciągają
Ajajaj.
O, pięknie.
wrogie posiłki.
איי איי.
Pięknie, pięknie, pięknie.
Zajebiście.
Ultra 1, w okolicy rośnie aktywność wroga, bądźcie czujni.
לא, לא לשם. וואי וואי, מה זה.
Super.
Walą do mnie!
Uciekaj, uciekaj.
למה אתה לא הולך איתנו? למה אתה אף פעם לא נמצא לידי כאילו? אם היית לידי היית מרים
Uciekaj,
Ultra 1, w pobliżu
אותי.
snajper na tym, na górkach, uciekaj.
znajduje się operator. Wzywa pomoc
לא, אתה
Teraz ci wszystko wytłumaczę.
medyczną.
הם זרקו אותי כשאתה לא לידי.
Wody mnie pierdolą.
Okej. Muszę relaks zrobić.
Ładnie walczycie.
Dobra, dobrze idziesz.
Spokojnie, zajmę się tobą.
Co tam wybuchło takiego? Co ja podstawiałem? Podstawiałem coś? Minę jakąś? A, podstawiałem minę. Kurwa. Dwóch. Uważaj.
Kurwa.
Boty?
Nie. Normalnie widzą gdzie... A, BSP mają przecież. Kurwa. Zapomniałem, że oni mają BSP. Na drogi, nie?
Mhm.
Ale kurde, ciężka ta gra, nie? Teraz.
Kurwa, biją się za nami. Chodzą, chodzą do sklepu. Kurwa, nie ma. Trzymaj.
Podkładam ładunek.
Bierz człowieka kamizelkę.
Mam plate.
Teraz tak, stój tu przy sklepie. Może zbejtujemy ich, co? Masz jakieś miny?
Nie mam... Plate'ów nie mam. Mam C4.
Masz w sklepie. Nie mają już BSP. Postawisz BSP to?
Tak.
Okej, widzę ich daleko.
Ruszam.
No, są zajęci.
Kontakt!
Ultra 1, uwaga, wrogi BSP w okolicy.
Trafili mnie!
Nie wygląda to dobrze.
Palci nie ma wstać. Nie wstanę. Szybko do mnie, szybko do mnie.
Nic ci nie będzie, wyliżesz się.
Trafili mnie!
Myślałem, że nie
Walą do mnie!
Braku reanimacji. Braku reanimacji.
Dobrze było.
Po chuju.